Witam, to Aristejo. Tym razem wybierzemy się, aby pogadać z pewną papugą. Muszę bardzo uważać, żeby nie dać się złapać. O, właśnie w tym miejscu. Jeśli nie chcesz rozmawiać ze mną, może zechcesz pogadać z moją bronią. Skąd się tu wziąłeś, ptaszku? Talary, talary. Jak długo już tu siedzisz, ptaszku? Karamba, na pokład, cubraty. Umiesz powiedzieć coś jeszcze? Talary, talary. Nic nie rozumiem. Może zagrożę? Uch, rozwalę ci ten twój mały łeb. Nie podziałało. Kto cię tu zostawił? Jesteś czyjąś własnością? 15 chłopa na umrzyka skrzyni. Dryfem do mnie, przyjaciele moi. Może teraz zastraszę. Morgan zna hasło. Morgan grzeczny. Papuga. Morgan zna właściwe słowa. Morgan chce banana. Tak jest, Morgan. No dalej, powiedz miłej pani hasło. Papuga nagle milknie i spogląda na ciebie zamyślona. Przechyla główkę, a następnie, naśladując głos swego pana tak wiernie, że aż ci skóra cierpnie, wygłasza następujące słowa. To ja, Mątwa, wpuść mnie. Cóż za dziwny ptak. No i właśnie otrzymaliśmy hasło. Zdanie o Mątwie było zupełnie inne niż cokolwiek, co słyszałaś z ludzkich ust. Starasz się je zapamiętać. A tu może jeszcze zobaczę, co jest. Kasa, fajnie. No to musimy się szybko przenieść na szkarłatny wiatr. Armia gotowa. No to ruszamy.
Stać. Kto idzie? Podaj hasło. Oczywiście wybieramy to ja, Mątwa. Wpuść mnie. Proszę, możesz wejść. Nie możemy po prostu pogadać jak normalni ludzie. Czy tu jest coś zakopane? Silni. Kasa. No nic, spróbujemy z nimi wygrać. Stój, ani kroku dalej. Pilnujemy tu skarbów na rozkaz Roberta Mątwy. A kim wy jesteście? Jestem byłym pierwszym oficerem Roberta Mątwy, a ci panowie wokół mnie to jego dawna załoga. Kapitan Mątwa nas zabił, co do jednego, abyśmy mogli pilnować jego skarbu po śmierci. Skoro Mątwa zabił ciebie i całą załogę, dlaczego właściwie chce wam się pilnować jego skarbów? Nieźle płaci i obiecał nam po swojej śmierci połowę skarbu, co oznacza, że połowa z tego, czego pilnujemy, jest właściwie nasza. Z niecierpliwością czekamy na jego powrót. Wtedy podzielimy wreszcie łupy. Robert Mątwa na pewno wróci, ale wam na nic nie zdadzą się te skarby. Mnie owszem. Dobrze, atakujemy. Problematyczne są te beholdery. No nic, spróbujemy coś tutaj zrobić. Na początek... No właśnie, skupię się tu w centrum. Może do jakichś lepszych wyników dojdę. Nieźle. A w ogóle co możemy o tobie powiedzieć? <laughs> Ty się nazywasz Pomiń? Niegdyś żeglarz, teraz zombie. Nawet po śmierci pilnuje skarbów dla swego kapitana. Intelektualnie nie jest za bardzo rozgarnięty, ale ma niezłą obronę, no i przyzwoity atak. Nie, no to może zobaczymy, co też takiego w skrzynkach.
No, niezła kasa. A tutaj trują. No nic, bez strat się nie obejdzie. No, są szanse na dobicie. A jak tu? No właśnie. Na początek coś takiego. I tu mam nadzieję na skuteczne trafienie. Jest, super. Miśki, zobaczą co w skrzynce. Kapłani. To może też tutaj się przemieścicie i zaczniemy osłabiać. Łucznicy. Może na początek podgrzejemy go. Prawie, że dopadłby. I tutaj zostań. Mam wobec was pewne plany związane z moimi wilkami morskimi. Ale wygląda na to, że on chyba dał mu możliwość kolejnego ruchu i to będzie problematyczne. No dokładnie. Dobrze, pomyśl, pomyśl. To może tak. Na początek uderzymy tu. Dzięki temu oni się skupili. Teraz kula ognia i kula ognia. Tak, i teraz mogę wkroczyć do akcji. Uderzenie skillowe. Piękny unik. Tak, wycofacie się i powalczymy. Może tu. Miśki. No nic, spróbuj.
Kapłanów wycofam. I dobrym pomysłem będzie dobicie tych. Przynajmniej wzrośnie mi mana. Cofniecie się i spowolnimy tych. No niestety trują dalej. Pięknie. Nic, czas najwyższy, żeby troszeczkę ich podpalić. I może jeszcze jedna próba. Twoim zadaniem będzie... Właśnie, a ja jeszcze mogę przecież bardzo ładnie ich osłabić. Dobiegniesz tutaj. Ale to w następnej turze uderzysz. Także tu lepiej tylko dobić tych. O, rozciągniemy troszkę linię. W sumie mogłem to inaczej rozegrać. Ale dobra. Ty dobiegniesz tutaj. Nie, nie, to ja raczej zastosuję leczenie. Łucznicy cofną się. Obrażenia astralne. Cóż, walczymy. Jest okazja. Jest ich trochę dużo. Okej. To teraz idziemy na maksa. Niech wiedzą, z kim walczą. Świetnie.
To się może udać. Tylko że chyba lepszym rozwiązaniem będzie wskrzeszenie. No, a ty dobijesz tu i przesłonisz drogę do kapłanów, którzy mogą się skupić na walce, podobnie zresztą łucznicy. Czas skończyć z wami. Okej, straty spore, ale to wiadomo, najważniejsze, że jesteśmy wysoko. Dobra, co tu jest? Buty z brązu. Magiczne kryształy. Werbel. I chyba nic więcej. Dobra, co to jest? Buty. A, akurat potrzebuję. Bardzo ciężkie buty, plus 5 do obrony, minus 1 do prędkości. I werbel. 150 do dowodzenia i plus 1 do morale dla wszystkich oddziałów. Nie wiem, pomyślę. Poza nagrywaniem o tym. To trzeba przeanalizować. Nie można tak na gorąco podejmować decyzji. No nic, idę pozbierać posiłki. I tak, tutaj na pewno będzie warto zaciągnąć morskie wilki i w zasadzie udam się na debir. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym pewnie poszukamy jakiejś walki. Trzymajcie się.